Drukarka trzy D to naprawdę świetne narzędzie, ale tylko wtedy, gdy uczeń najpierw coś sam zaprojektuje, a nie kliknie w gotowym szablonie wydrukuj breloczek. I wiecie, no już sobie wyobrażam te klasy, które mają dwadzieścia pięć osób i wszyscy czekają, aż wydrukuje się ten breloczek. Ponadto, nie wiem, czy wiecie, bo ja się dopiero niedawno dowiedziałam, że jest coś tak niepozornego jak mikrokontroler, czyli taka mała płytka elektroniczna wielkości pudełka zapałek, która może być genialnym narzędziem do nauki logiki, programowania, automatyki. Można z jego pomocą stworzyć prosty czujnik ruchu, jakiś system alarmowy, inteligentne oświetlenie, a przy okazji nauczyć się przyczynowości, przewidywania, no i przede wszystkim współpracy. Ale znowu, to działa tylko wtedy, gdy mikrokontroler nie trafia do klasy jako gadżet do pokazania, tylko jako element przemyślanej lekcji. Nie wtedy, gdy nauczyciel wręcza go uczniom i mówi, no to się pobawcie, tylko gdy ten sprzęt faktycznie wpisuje się w jakiś sensowny projekt edukacyjny, który ma cel, temat i jakiś efekt końcowy.